Dobry, witajcie na kanale Michał Zasada Samochody. Jesteśmy w salonie samochodów używanych BMW Dobrzański w Krakowie. Przed nami dzisiaj BMW serii 3, także zapraszam na prezentację. Mamy tutaj nietypową trójkę G21 o oznaczeniu M340i. Pod maską 3-litrowa benzyna, 380 koni mechanicznych, także jest to już tak naprawdę prawie najmocniejszy egzemplarz. Genialny silnik tutaj sześciocylindrowy. Samochód fajnie wyposażony. Znawcom nie muszę przypominać, jak bardzo poszukujecie tych samochodów z tym silnikiem. Tutaj mamy samochód z 2021 roku. Tutaj pierwsza rejestracja nastąpiła w kwietniu. Samochód ma dalej niewielki przebieg, 64 tysiące kilometrów. Także bardzo ciekawa sztuka. Oczywiście linia stylistyczna tutaj nawiązująca do M-Sport. Tutaj zderzaki są takie jak w M-Sporcie. Charakterystyczne tutaj dla tego modelu M340 jest inna atrapa chłodnicy. Również można poznać to po lusterkach i końcówkach wydechu. Samochód wyposażony oczywiście w oświetlenie LEDowe. Mamy tutaj aktywny tempomat. W centralnej części dolnego zderzaka jest radar od aktywnego tempomatu. Mamy czujniki parkowania. No i tutaj też troszeczkę te wloty właśnie są takie miedziane. Troszeczkę inna barwa. Jeśli chodzi o hamulce, mamy tutaj hamulce typu M. Założyliśmy całkowicie nowe opony, oczywiście z homologacją BMW, Hankook, markowa opona. Tutaj mamy jeden rozmiar koła 225 na 45 R18. Lusterka, o których wspomniałem. Przyciemniane szyby. No i też właśnie cechą charakterystyczną, gdzie możecie poznać ten samochód jakby od tyłu, no to jest właśnie ta końcówka układu wydechowego. Tutaj inne wersje silnikowe, te słabsze, mają te końcówki okrągłe.
Wersja Touring, bardzo fajny tutaj element. Możemy sobie otworzyć szybę i tutaj jakieś, powiedzmy, towary od góry umieścić. Mamy z dodatkowego wyposażenia tutaj opcję załadunkową. Zwróćcie uwagę tutaj na te maty, one się pompują tutaj i po prostu ten towar się nie przesuwa. No i możliwość szybkiego złożenia foteli. Tutaj roleta jedna, później jest siatka druga. No i BMW genialnie to zaprojektowało, że tutaj mamy miejsce właśnie na te rolety. Tu jest druga roleta. Konkurencja tego nie ma, także tutaj te rolety mogą być wsadzone tutaj do bagażnika. Nie ganiają nam się, co to powoduje też nie porysują jakichś elementów, czy same się nie porysują po prostu. Oczywiście w standardzie już w G21 mamy elektryczną klapę bagażnika. Oponki, nówki, sztuki. Do samochodu są jeszcze opony zimowe. Piękna linia tak naprawdę. Jak Wam się podoba. No i przejdziemy sobie jeszcze do środka. Mamy również szyby akustyczne, tutaj podwójne, klejone. Mamy nagłośnienie Harman Kardon. O tak. Tutaj fotele i boczki przeszyte niebieską nicią. Fotele, co ważne, bo często pytacie, poszukujecie BMW serii 3 z fotelami elektrycznymi. Grono ich niestety nie posiada, nawet większość. Tutaj mamy fotele właśnie elektryczne z pamięcią. Kierownica M-Sport, kierownica jest podgrzewana. Mamy również tutaj manetki od aktywnego tempomatu, asystent świateł drogowych, tutaj Bluetooth operujemy. Cockpit, Live Cockpit Professional, czarna podsufitka. Przebieg jedyne 64 tysiące, jak już wspomniałem. Tutaj bardzo ciekawe dekory, takie drewniane. No i tutaj mamy tryby jazdy. Pokażę Wam jeszcze średnie spalanie, historię serwisową. Odpalimy sobie samochód może. Paliwa jest mało, ale nie martwcie się, dolejemy. No i tutaj możemy sobie zmieniać tryby jazdy.
Klapa w wydechu będzie otwarta tutaj przy trybie Sport. No i możemy ustawić też silnik na Sport Plus, układ kierowniczy, Komfort Sport, skrzynia biegów też możemy wejść na Sport Plusa. Proszę bardzo. Trzystrefowa klimatyzacja automatyczna. No i jeszcze sobie zobaczymy systemem bezpieczeństwa. Ostrzeżenie przed kolizją czołową, ostrzeżenie o opuszczeniu pasa ruchu z ingerencją w kierowanie. To można wyłączyć. No i historia serwisowa też jest fajna. Tutaj <clears throat> check control, bo mało paliwa. Wymogi serwisowania. I Wam powiem, że fajnie, bo wymiana oleju była po 16 tysiącach, a nie po 30. Tutaj 29 było wymiana oleju i 58. Teraz ma auto zrobione 64 tysiące, także tutaj był duży serwis, olej silnikowy, kontrola pojazdu, mikrofiltr, filtr powietrza i świece zapłonowe. Jeszcze sobie zobaczymy średnie spalanie od nowości. Od nowości mamy 9,4 litra. 3-litrowa benzyna, 380 koni niecałe. Zwróćcie uwagę, według mnie bardzo dobre spalanie. Tutaj też możemy widzieć, jak użytkownik korzystał z jakich trybów jazdy. Troszeczkę było jazdy sport i komfort. I tu jest średnie spalanie 9,4 litra. Te dekory są bardzo interesujące. Także tak to wygląda. Jeszcze przejdźmy sobie do tylnej kanapy. Także podsumowując, M340i, 21 rok, 64 tysiące kilometrów przebiegu, regularnie serwisowany w ASO, 6 tysięcy czy tam 8 tysięcy temu był duży serwis ze świecami. Mamy założone kompletnie nowe opony letnie, bez przebiegu, są opony zimowe w zestawie. Polski salon, serwisowany w ASO, skrócony interwał o połowę przy pierwszym serwisie. Także jeśli szukacie mocnej trójki, fajnie wyposażonej, z aktywnym tempomatem, z dobrym nagłośnieniem, jest to bardzo ciekawa propozycja. Także zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się, cześć.